Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Oto słowo Pańskie. Bardzo pobożni Żydzi te słowa recytują codziennie. Będziesz miłował Pana Boga swojego całym swoim sercem, całą duszą i całą mocą i ze wszystkich swoich sił. Nazywają te słowa drogą szczęścia. Oni mówią, że człowiek będzie szczęśliwy tylko, jeżeli będzie tak żył. I Chrystus się z tym zgadza. On mówi, to jest pierwsze, najważniejsze ze wszystkich przykazań. Wszystkie przykazania się streszczają dokładnie w tym. I to, co robi z nami Bóg, to Bóg chce zrealizować w nas właśnie tę drogę szczęścia. Wszystkie wydarzenia w twoim życiu prowadzą do tego. One mają wszystkie wydarzenia, które Bóg dopuszcza, konstruuje, robi po to, żeby gdzieś na samym końcu, może w momencie twojej śmierci, zrealizować to słowo. Bogu o to chodzi. Więc jeżeli nie rozumiesz jakichś wydarzeń w twoim życiu, to jest mapa, to jest azymut, to jest podpowiedź.
Że to wydarzenie z jakiegoś powodu, ono ma jakoś cię prowadzić do miłości Boga. Zadać sobie tylko pytanie należy, jak? Od czego mnie Bóg dzisiaj odcina? A jeżeli mnie Bóg od czegoś odcina, to prawdopodobnie ze względu na miłość Jego samego.